Piątek, siódmego maja, zbliża się godzina siedemnasta. Dzień dobry z lubelskiej Hali Globus, mówi Państwu Piotr Wojtowicz. Rozpoczynamy tra- transmisję szlagierowego spotkania dwudziestej czwartej serii P G N I G Superligi Kobiet, w którym M K S Perła Lublin podejmuje K P R Gminy Kobierzyce. To e, za to właśnie spędzi sto dwadzieścia sekund na ławce. I wynik spotkania otwiera Natalia Nosek. Przedarła się z prawego rozegrania i tu się będzie działo i spodziewam się, że tak zacięte spotkanie jak właśnie w tych pierwszych minutach będzie aż do samego końca. I teraz czwarta bramka dla M K S-u. Aleksandra Rosiak pokonała Beatę Kowalczyk. Sędziowie wskazują grę pasywną. Podanie na koło do Adriany Tatar i szans Beacie Kowalczyk. dwanaście do sześciu w dwudziestej czwartej minucie. Czy ten dystans nadrobi? Tak. Natalia Janas.
Natalia Janas, szóste trafienie Kobierzyc i żółta kartka dla Adriany Tatar, grającej z numerem dwadzieścia dwa.
Czwarta bramka. Prawo tak Maryna Odsuń. Rosiak.
Sygnalizacja gry pasywnej.
Achruk, Rosiak. I naprawdę bardzo szczęśliwy rzut Aleksandry Rosiak. No ale piłka w zaskakujący dla Beaty Kowalczyk sposób wylądowała w siatce. Skakuje. Na pewno mile zaskoczy, zaskakuje kibiców z Lublina. Adriana Tatar trafia do siatki po podaniu Kingi Achruk. Druga bramka kołowej. Na pewno kibice z Lublina są bardzo szczęśliwi, natomiast kibice Kobierek troszkę przecierają oczy ze zdumienia. Teraz do siatki dziesiąta bramka dla Kobierek. Wpisuje się Mariola Wiertelak, to wpisała się po raz piąty na listę strzelczyń. A teraz Lublinianki w ataku. I piękny Aleksandra Rosiak na stoperze przy stoliku sędziowskim. Joanna Gadzina. No i znów trafia do siatki lewoskrzydłowa. dwadzieścia jeden do czternastu prowadzą miejscowe. Troszkę to komplikuje bezpośrednio ten bieżący wynik. Złe podanie Jany Gadziny do Aleksandry Rosiak i teraz szybka bramka.
Mariola Wiertelak,
Klarewicz do Jakubowskiej. Podanie do Zuzanny Ważnej na koło. Wiertelak. Wicik, Jakubowska, podanie do Natalii Janas i ta
Natalia Janas.
dziś bardzo skuteczna.
Właśnie dziewiętnaste trafienie Kobierzyc.
dwadzieścia dwa do dziewiętnastu. Jacqueline Anastasio. Podanie do Magdy Balsam i ta znajduje drogę dla piłki do siatki.
dwudzieste trzecie trafienie Perły.
dwadzieścia trzy do dziewiętnastu. Aleksandra Tomczyk, Karolina Wicik. I pod nogą Weroniki Gawlik trafia do siatki. Czyżby to zwycięstwo miało się wymknąć Lubliniankom z rąk? Ale teraz do siatki od Kinga Achruk nie tylko zdobyła bramkę. Kinga Jakubowska kontra Weronika Gawlik. I skutecznie do siatki.
Kinga Jakubowska, dwudziesta szósta bramka Kobierzyc.
dwadzieścia siedem do dwudziestu sześciu. Jacqueline Anastasio. Już sędziowie wskazują grę pasywną. Podanie do Joanny Gadziny.
To koniec spotkania.
Koniec meczu.